Tryb zaznaczenia strzelania instynktu zużywa mniej instynktu. No a co? Przecież jeszcze tego się nie zabiję. O co chodzi? He. To nie trzeba było go zabijać? Dobra. Kontynuuj. Może teraz to będzie taki oddzielny etap. Mhm. Dobra. A, to na scence. Że sam się zabije.
Jezu Chryste! Pukasz czasem, kurwa?
<laughs>
O. Dobra robota, Sanchez. Ta.
Kim on jest? Gliną? Prywatnym detektywem?
Boże, ja pierdolę.
Co jest, kurwa?
To żaden jebany prywatny detektyw. To pieprzony duch, legenda. To jebany hitman.
Hitman?
O, w dupę! O,
Co ty mi tu pierdolisz?
baby. O, baby. To kurwa zmienia wszystko. To zmienia wszystko!
I co my z nim teraz zrobimy?
Puk, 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 pokojówka!
Kurde!
Cześć.
Co ty robisz?
Ciekawa scenka.
Buenos dias, Pepita.
Dzień dobry!
Mamy tu mały bałagan. Mogłabyś wejść i trochę posprzątać.
Och tak, posprzątam.
Fajnie, byłoby miło.
Posprzątać teraz?
Jasne, wejdź, słonko, dzięki.
Dobra.
<laughs> Ją zabiję. A dlaczego?
O mój Boże, to!
O nie! O Boże! Pieprzony bydlaku! Jest!
<laughs> To się nazywa kręcicie.
<laughs> A dlaczego ją zabił?
Ja. Wiesz, nic nie sprawiłoby mi większej przyjemności niż zabicie cię tu i teraz. Ja zabijając legendarnego zabójcę. Tak. Ale ja nie potrzebuję takiego rozgłosu. No więc...
Wynajmie go pewnie. Czy co?
Rety. Zrobiłeś coś bardzo, bardzo złego. <laughs> I teraz nie będą szukać mordercy, prawda? Mordercy. Ha!
<laughs> Że pokojówkę sobie.
Ha! Zwykle tak nie wrzeszczę. Ale to jest kurwa icha! Jak pieprzona gwiazdka! Masz, potnij sobie. Nie. Po namyśle. Dzyń, dzyń, słoiczku.
Blake, nie rób tego, proszę!
To słaby plan.
O co chodzi? Nie zrozumiałem.
No dalej, kochanie. Lepiej się pośpiesz. Adios.
Dlaczego ich podpalił? W sumie. Że po prostu chciał go zabić. Hitman to Hitman.
Stać! Policja!
Ciekawe. Run for your life!
Otwierać!
Forest. No i co teraz? Przez okno. Kurde. Tam mam iść. Wstawaj! Dlaczego on się tak kuca? No dobra. Akurat w momencie, kiedy przyszedłem. Wiadomo. Tam są schody. Kurde, zobaczyli mnie, tak? Idę na górę. Cóż za efekty. Gdzie jest helikopter? Co, tylko mam nóż? Togo! W tubę! Pum! Podnoś broń. I nie żyje. <laughs> Dobra. Jeszcze raz, tutaj na spokojnie. Tutaj w plecy go. Podnieś broń. Dobra. Obydwaj leżą. Muszę się stąd wydostać. Strzelaj w głowę. Dobra. Tam jest wyjście.
A. Dobrze jest. I pewnie koniec misji. <laughs> Nie jeszcze. Teraz jestem chyba w jakimś kościele.
Wszystko gra.
To. Hitmana tak się łatwo nie pozbędą. Dobra, jestem tutaj dalej w tym dalszym parcie. Parcie misji, ale tutaj ciężko dosyć jest. Może tym razem mi się uda ich załatwić, ale... Kurde, ktoś tutaj idzie na górę. Czasami ten gość tutaj wchodzi, a czasami nie. Takie dziwne. Takie wiecie, że nie do końca skryptowe. Parę skryptów napisać. <laughs> Załatwiłem go. Przebiorę się za niego. Żeby być mniej rozpoznawalnym i go do szafy. Do szafy, do szafy. Trzeba ich chyba po prostu wszystkich pozabijać i będzie najlepiej. Zobaczę ten notes, proszę o ciszę, o co chodzi. Wyzwanie zostaną poziomem łatwym, śpiący niebiescy chłopcy. Aha, czyli tutaj nie ma napisane o tej misji. O tym wyzwaniu. No to świetnie. Tutaj jest jeden gościu i to mi bardzo przeszkadza. Ciekawe, jakbym mógł go rzucić nóż. O, i się nikt nie kapnie. Widzicie? Sprytnie jest. Mogę wziąć jeszcze ten nóż? Pewnie, że mogę. Dobra, przeciągnę go. Bo teraz jest na mocnym widoku to ciało. O, tutaj jest kufer. Znaczy, kubeł. Kubeł, kubeł. Tutaj jest kolejny policjant. No, ale tam ich jest więcej. Dobra, spróbuję tutaj wejść na górę. Niepozornie. Niespostrzeżenie. Niepostrzeżenie.
Tam jest jeden gościu.
Centrala! Mamy tu małą osobistą krwawą łaźnię.
Niedobrze było odkryto tą plamę krwi. Ale to nic. Ciche zabójstwo. Nie mam go nigdzie schować, ale... Chwila. Tutaj jest jeden gościu. Dobra. Idę dalej. Głupie ptaki. Dobra. Przyszedłem już kawałek dalej. To jest szafa po prostu, tak? Chyba gościu obok nie przychodzi właśnie. O ja, jaki fart. Nikt nie leży. Ty leżysz. Przebiorę się za niego, mam taki czarny ten. Kostiumek ładniejszy. I do szafy. Stój tutaj, tak. Tak jakbyś jeszcze żył. No, tutaj mogę na górę wejść. Policjant tutaj, jak na Assassin's Creed. Dobra. Może mnie nie zauważył, jak tutaj będę tak szedł z progu. I to jest przejście w dół. Mogę tutaj tak przeskoczyć? Mogę. Dobra, jeszcze jestem całkiem niedaleko chyba.
Hej, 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 ty! Policja Chicago, stój! Proszę pana, chwileczkę!
I go w mordę.
Zrozumiałem. Coś się dzieje. Sprawdzę to.
Chyba mnie nie zauważyli, ale... Dobra, idę na górę.
Kurde, ale to jest niebezpiecznie.
Hej, zgłaszam się. Coś tu jest.
Chyba mnie nie widzieli. Już jestem całkiem niedaleko.
Co to? A to co? Na pomoc! Potrzebuję wsparcia! Hej, kto tam? Wyłaź i skończ stroić sobie żarty, dobra?
Obezwładnij i zabij go.
O cholera!
Zabij go. Zabij go bez problemu. Kurde. Shit, shit, shit. Umieraj. Ktoś tutaj wchodzi po schodach chyba. Nie mogę skanować? Kurde, z czego oni by tutaj nie strzelali? Uciekam! Mogę uciec? Szybko! Gdzie oni są? Co, nie zabiłem go? Gdzie oni? Dobra. Leży. Jak to ma się dostać? Szybko! Krawędź, krawędź. Do góry. Spuścić żyrando. Wyjmuję broń i uciekam. Uff. Duże wieżowce. No policja mnie widzi i co?